Cześć, witajcie. Najtrudniejsza część rozstawiania obozu już za mną. Jeszcze nie jestem do końca nauczony, nie mam wprawy w rozstawianiu tarpa w ten sposób. Używałem takiego ustawienia już kiedyś z hamakiem i jest to naprawdę spoko opcja, kiedy jest naprawdę zimno. Temperatura w środku jest minimalnie wyższa, minimalnie, no ale jednak. No a problemu z kondensacją nie ma, bo jest od spodu szpara mniej więcej 20 cm, także to powietrze sobie w miarę swobodnie krąży. No a dzisiaj na tej temperaturze zależy mi szczególnie bardzo, ze względu na to, że w nocy będzie coś około minus 10 stopni. Także dość zimno. Stwierdziłem, że odpuszczę tym razem namiot z piecykiem, spróbuję sobie zabiwakować w hamaku, no bo dawno tego nie było. Napadało naprawdę dużo śniegu, a za dosłownie kilka dni ma przyjść odwilż, także korzystam, póki jeszcze jest. Rozstawię sobie jeszcze hamak, żeby wrzucić tam śpiwór i podpinkę, żeby mi po prostu nie zamokły gdzieś tu na śniegu. I zabiorę się za rozpalenie ogniska, bo trzeba przygotować coś do jedzenia, standardowo zresztą.
Na jednym z biwaków nazbierałem bardzo dużo takiej rozpałki, drewna żywicznego i stwierdziłem, że muszę się <laughs> tego pozbyć. Nie ma sensu tego trzymać gdzieś w szufladzie. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie w miarę gładko, chociaż drewno czuć, że jest takie zmarznięte i trochę wilgotne. Do tej platformy z drewna naciąłem naprawdę dość sporo patyków, więcej niż zazwyczaj. A to ze względu na to, żeby po pierwsze rzecz jasna oddzielić ognisko od ziemi, odizolować je od tej wilgoci, a po drugie, żeby w miarę szybko uzyskać żar i nie musieć się męczyć z tym ogniskiem, podkładać tu nie wiadomo ile drewna. To drewno od spodu przyjmuje część energii i też się tam zaczyna trochę tlić, także jest to też w pewnym sensie ułatwienie. Także jak rozpalacie sobie ognisko, nawet w dość prostych warunkach, to taka platforma zawsze, ale to zawsze Wam pomoże i wyjdzie tylko na plus.
No jak na złość, przy zbieraniu opału udało mi się trafić na taki pokaźny okaz drewna żywicznego, smolnych szczapek, jak zwał, tak zwał. Wyrwałem po prostu <laughs> taki wystający patyk z ziemi. No i okazało się, że całkiem sporo w tym żywicy. Ale chyba się nie będę rozczulał, więc bez skrupułów wrzucę to do ognia. Jakby to tak ładnie pociąć na cienkie kantówki, to mógłbym mieć tutaj z 80 zł pewnie. Chciałbym podtrzymać ogień przynajmniej przez te, powiedzmy, 6 godzin. Wieprzowinę, która się piecze nad ogniem, doprawiłem i pokroiłem w domu. To pierwsze zrobiłem głównie ze względu na to, że mięso warto doprawiać właśnie nawet dzień wcześniej i wstawić je do lodówki. Mam go tutaj dość sporo i będę sobie smażył, znaczy piekł w odstępach czasu, bo nie jestem jakoś specjalnie głodny. No a nie chcę się też wszystkim naraz obżerać od razu. To znaczy może chcę, ale wiem, że nie jest to najlepszy pomysł i będę mógł się podelektować smakiem najbardziej wtedy, kiedy właśnie będę robił to powoli.
Mam też dla Was mały protip. Gdy kupujecie paprykę, kupujcie tą z czterema pośladkami, ze względu na to, że jest ona słodsza. Nie pamiętam, czy jest to żeńska odmiana, czy męska. Nie mam pojęcia, nie chcę się w to zagłębiać, żeby nie palnąć głupoty. W każdym razie ta jest na pewno dużo słodsza i dużo lepsza do takiego spożywania, na przykład na surowo. No i teoria ta potwierdza się w praktyce. Zapewne wy nie chcecie się spotkać z jakimś dzikiem, a dzik zapewne z wami. Dlatego, żeby nie narażać się na takie spotkanie, to jakieś resztki z jedzenia ja zawsze wrzucam do ogniska. No i wtedy zwierzyna nie ma szans wytropić jedzenia. No chyba że mnie, ale ja raczej nie jestem jedzeniem dla większości zwierząt, które są w polskich lasach. Tak w ogóle chciałbym Wam podziękować za ostatnią aktywność w sekcji komentarzy. To naprawdę pomogło. YouTube lepiej pozycjonował ten film. Także bardzo mi miło, że pomogliście mi. Mam nadzieję, że tym materiałem się jakoś odwdzięczyłem i w ogóle <laughs> wszystkimi, które nagrywam. No i standardowo przypomnę tylko o tym, że jeśli ktoś chce mnie wesprzeć, to możecie to zrobić na zrzutce. Link macie w opisie. No i z góry dziękuję oczywiście jeszcze moim stałym patronom, bo między innymi dzięki Wam mogę sobie pojechać gdziekolwiek chcę i nagrać materiał w sumie też jaki chcę. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie. No i nie przerywam dalszego oglądania.
Wybiła godzina 16. Lada moment nie będzie już światła dziennego, także będę musiał obsłużyć Was za pomocą latarki, żebyście cokolwiek widzieli. No a na deser sobie zjem jakiś wafel czekoladowy z orzechami laskowymi. I zrobiłem sobie również do tego herbatę, żeby nieco wyrównać słodycz. Posiedzę przy ognisku jeszcze chwilę, zrobię sobie kolację. No a w międzyczasie przygotuję sobie miejsce do spania, rozłożę śpiwór, żeby naciągnął trochę powietrza i oczywiście lepiej izolował dzięki temu. Co do samego spania to nie wystarczy mi dzisiaj podpinka. Wziąłem ze sobą taką karimatę Bundeswehry, którą używam na tych biwakach w starym stylu. Myślę, że powinna trochę pomóc.
No i tak jak wspominałem, podpinka, pod spodem karimata, no i śpiwór, 1200 gramów puchu, powinno wystarczyć. Założyłem jeszcze takie grube wełniane skarpety, żeby mi było ciepło w stopy. Życzę sobie i Wam niezamarznięcia w hamaku i być może przespania 3 godzin. Do jutra. Hej.
Hej, witam dnia kolejnego. W nocy naprawdę przymroziło. Zawsze jak jest taka niska temperatura <laughs> i śpię na zewnątrz, to mam wrażenie, jakbym stracił czucie w wargach. I nie umiem mówić zbytnio. Może moja mimika będzie trochę dziwna, no ale po prostu tak już mam. Jak widzicie, na śniadanie wlatuje boczek pieczony z ognicha. Co do samej nocy to było spoko, chociaż troszeczkę miałem chyba problem z kondensacją. Co prawda to wszystko od razu zamarzało, ale myślę, że następnym razem trzeba tego tarpa trochę wyżej zawiesić. No i przede wszystkim będzie mi wygodniej się tam przemieszczać, bo rozkładanie tam całego miejsca do spania i tych rzeczy to była katorga po prostu. No i udało mi się rozpalić ognisko jeszcze z tlącego się żaru, który gdzieś tam był schowany w popiele. Także w porządku, jest to jakaś umiejętność nie nowa, bo już tak robiłem wielokrotnie. I właśnie też można na taki zwęglony kawałek drewna skrzesać parę iskier z krzesiwa i też powinno Wam się udać to rozdmuchać. Jest to trochę pracochłonne, no bo musicie siedzieć, dmuchać, dmuchać, podkładać coraz jakiś kawałek, żeby miało co przejąć ten żar. Ale jest satysfakcja. Spałem jakieś 8 godzin, także myślę, że nie najgorzej. Dla niektórych nawet całkiem nieźle.
No i posiedzę jeszcze tutaj chwilę przy ognisku, nie będę jakoś szybko się zwijał, bo zamarzły mi buty, ale tak kompletnie. Nie wziąłem ze sobą worka, nie mogłem ich wrzucić do śpiworu. Także no, byłem świadom, co robię i zostawiłem je na zewnątrz po prostu. No i rano obudziłem się i miałem kamienie zamiast butów. Dalej są trochę sztywne, chociaż już je nieco rozchodziłem, ale jeszcze przydałoby się je trochę ogrzać przy ognichu. No nie powiem, zagapiłem się trochę. Ta partia nie wyszła najlepiej. Taki przedświąteczny biwak powoli zbliża się ku końcowi. I fajnie, że ze mną zostaliście do końca. I dziękuję Wam również za obejrzenie. Jeszcze się z Wami nie żegnam, bo przede mną droga powrotna. Muszę jeszcze zwinąć manatki i ugasić ognisko, ale najpierw sprzątnę właśnie rzeczy do spania, ze względu na to, że są one zmrożone.
W rękawiczkach nie jestem w stanie tego zrobić, także robię to gołymi rękami, które mi szybko, ale to bardzo szybko się wychładzają. Będę je sobie po prostu ogrzewał przy ognisku. Jak już się trochę podsmażą, to będę z powrotem zwijał rzeczy. No i tak jeszcze na koniec chciałem Was spytać, czy macie jakieś rękawice do polecenia, takie już bardziej zimowe powiedzmy. Nie mówię do jakichś prac obozowych, no bo takie powiedzmy, że mam. Mam na myśli takie bardziej do założenia po prostu, żeby ręce mi nie zamarzły. Na jakieś wyprawy w górach czy coś takiego. Jeśli macie jakieś oprócz tych dekatlonowych, no bo <laughs> oczywiście one się cieszą zapewne największą popularnością, no to fajnie jakbyście dali jakiś link, czy po prostu nazwę modelu w opisie. I z góry dziękuję.
Także teraz się z wami pożegnam już tak oficjalnie. I mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, no to standardowo cieszę się. Zimowe biwaki się dopiero zaczynają. Miejmy nadzieję, że ten śnieg się utrzyma trochę dłużej, chociaż wiem, że we wtorek i tak idzie odwilż. No ale może jeszcze spadnie kiedyś ten śnieg u nas. Wszystkie potrzebne i niepotrzebne linki macie w opisie. No i się z wami żegnam. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Do następnego. Cześć.